Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Cześć, witajcie z tej strony Milackerunio i witam was bardzo serdecznie w odcineczku z karabinów. Samotny, bo gram dla dropa i chcę mieć święty spokój. Mam w drużynie czterech randomów, którzy są teammate'ami. Jakby to ująć, to nie miałem nawet najmniejszych szans na głosowanie na cokolwiek, więc jebać. A ty zostaw łapkę, subka i dzwoneczek i tak dalej, i tak dalej. Hello, I go A.
A bomb site.
I w życiu to mam.
Hello, green. Oh, mid.
No, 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 I go A.
Bomb site Alpha.
Chłopaki, proszę was.
Move out.
Proszę mnie nie denerwować. To jest początek gry, ja się nie rozgrzewałem. Chyba, szczerze mówiąc, nie grałem w CS z 5-6 dni. Jak nie dłużej. Ostatnio sobie troszeczkę na Brokenach posiedziałem. Oh my god, one A pussy. Ale dostałem lepę. Lepsteina. Ale nic. Najwyżej będę grał jak znowu. O! Chyba nie gorzej niż Storm. A może chłopaki też się rozgrzewają? No nie wiem. Ze mną jest kawa. Towarzysz Kawasznikow. Nie wiem w sumie, kiedy ostatnio był stream. Tak trochę też można go potraktować bardzo informacyjnie, bo myślałem, żeby zrobić upgrade peceta, ale jak się okazało, troszeczkę koszty mnie przerosły. No i po prostu nie będzie upgrade'a. Będę grał na tym, co mam i być może w następnym roku, czyli w 2K25, może uda mi się skomponować coś nowego, no nie wiem. Ach, i pytanie, czy warto? No cóż, nieważne, zobaczymy. Czas pokaże, czy będą pieniążki, czy nie będzie. No chłopakom to tutaj tak średnio to wychodzi. Ale nie odzywam się, bo w sumie sam się wyjebałem. Very good. Sam się wyjebałem. I co oni tu mają? O, to nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś był taki stary mem słynny. Córka syna, matka skurwysyna, czy jakoś tak to było z tym małpio dziewuszko, co ma zarost. No nie pamiętam i jakoś tak. Kto pamięta, ten wie, o co chodzi, jak to nie, no to trudno. Dobra, lecim, towarzysz Negewiszcz i zadupcamy. Może jakiegoś smoka bym sobie rzucił? Mam nadzieję, że sam nie będę chodził. Może nie będę. Celownik mam taki gruby, bo jednak jestem ślepy.
Throwing smoke.
O kurwa.
Mid.
Okej.
Wanna go mid? Can you stay here?
Here, stay here, stay here.
Chill.
Thank you.
Okay, I can stay.
Middle.
Dobra, no grają w czterech, czyli faktem oni powinni to kierować.
In front me.
Oh my god, I got bomb! Hello?
One, only one.
Bomb on me? Wow. A co miałeś? O, macie. 99 w 4, no dobra. Co tu jest? O, nic. Biedę miał chłop. Oj, teraz czuję, że wpadno B i to tak... Przepraszam, wpadno A i to tak na intensywności. O, tu sobie rozmawiałem pewnie na Discordach albo na innych sheetach. No nic. A ja sobie sam popierdolę do was i tyle w temacie. Nie potrzeba teammateów. Może się nie będę denerwował tak bardzo na moich sojuszników. Ostatnio sobie grałem z Rudym. Była to mapa Nuke i zostałem spikowany przy tak easy meczu, że nie gram już z tym małym skurwysynkiem. Przejebał sobie. Jego grzechy tak łatwo nie spłyną. Nie odejdą w zapomnienie. Co ja pierdolę? Czemu ja cały czas patrzę na prawy ekran, jakbym siedział kurwa na live? Nie wiem. Przyzwyczajenie. Don't step here. Hey, looks clear. Kurwa pajacu. Oh my god. Więcej kurwa tupania. Pierdolę. O kurwa. No to grubo. Nic nikomu nie kupuję. Ja gram sam. Oni grają też sam. <clears throat> Bardziej nie będę chodził z tym kurwa pajacem. Dwa razy tupnął, nim ja zdążyłem się skraść do tamtego typa. Jestem pewny, że on się kurwa tego nie spodziewał. No ale, no co? Usłyszał, że się coś tupta, no to... <sighs> No i co ja będę się... Miałem się nie denerwować, trzecia runda już się wkurwiłem. No nie da się grać na spokojnie. Takimi cymbałami. Ja sobie podejdę sam, pierdolę.
Hops, hops. Hit, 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 hit. Dobra, muszę się troszeczkę skupić. Oni są pod B.
B.
Okej. Oh, one water.
Last one side low.
Low HP, low HP.
Yes.
Go, go, go.
Laying down some fire.
Oh. He was not low HP. Minus 25 for me. Ja się nie rozgrzewałem, więc niech spierdalają. Poza tym nie jestem ostatni. A z jeszcze innej beczki przeciwnicy w ogóle nie chodzą do nas, więc to ja będę się tutaj denerwował.
They're bound to screw up at some point. Don't forget that.
Żółty, żółty mamie w życi. A to taka przeruchana miejscówka.
Water. One.
Ej, steps.
Bomb site A.
No nie pierdol. O się kurwa zagapiłem.
Bečko, před bečkem. Nevidím nic, nevidím nic.
Kurwa ruskie. Ja dla psa. <laughs>
AWP water.
No, asi do bečku. One mid.
Fuck! Mid. Kurwa mać, 3 dni te granaty wyciągaj.
Bot.
Kurczę. Czemu ja nie mam MVP? Zabiłem dwóch, a trzeciego wyspotowałem. No ruskie jak chuj. Albo Ukraina, albo Uganda. Albo jeszcze inne gówno. Dobra, ja sobie tam włączę, niech się kręci w tle i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z Damba. Tu jakiś pajacyk. Czemu w ogóle mi się odpaliły? A, bo tego szukałem czegoś.
Hey Green, this is for video.
Maybe.
In front of
Jest kurwa za głośno. Maybe baby yellow.
Okay.
But
Baby, baby.
probably I'm not speaking your language, so you wouldn't understand what I'm talking.
You are my best friend, bro, now.
Oh, shit, mid one. Kurwa, czemu oni są tacy...
Oh my fucking god.
Czemu oni są tacy głośni? Ja pierdolę. Sislowe, co to kurwa jest? <laughs> O, ten nie teraz za cicho, skurwysyn. Co to za ksiądz? Skąd on jest? Jakiś Uganderdik. Cycki. Dobra, nieważne. O, chyba Rusek. Druga runda gówno robię, to nic. Może jakbym dorwał AWP? Nie, z tą moją ręką jak młotek, to ja sobie mogę karpia ogłuszyć, a nie kurwa typa zabić. Playtime. No, raczej tędy nie wyjdzie. Wszyscy mają scyzoryki? Jo. O kurwa, nice.
Nice.
That was good.
That was pretty good.
Yes.
Pretty woman.
Take this, take this.
Okay, thank you. Pewnie jest jakiś
Buy me and please.
MK? What is your country? Ruski? Ukraina or something like this?
Czech Republic.
A, czeski!
Czech Republic, bro.
No kurwa, siemanko, ja z Polski.
Ahoj, ahoj. Ahoj.
To jest po polski, jest?
To po polsku, a to wy będziecie rozumieć. <laughs>
No wiesz, kurwa mordo.
O, Bober.
I smoke, I smoke, I smoke, bro.
Okej, okej. Ja jebie. <laughs> No to dobre. Dobre, chłopaki. A już im wybaczam, temu żółtemu też, że mnie zabił wtedy, że tupał. O, acha mi dał. Kurwa, wierzą. Wierzą we mnie, aż się muszę chyba jakoś inaczej usadowić, żeby mi się lepiej strzelało. Kurwa, myszkę. Myszeczka. No nie no, zobaczcie. Siedzę sobie na tym B. A, kurwa, te sajty. Brak zrobić post do Valve, żeby zamienili na Anubisie sajty, bo się każdemu pierdoli. A, B, tu powinno być B, tam powinno być A, bo jest bliżej. Mid?
Mid? Is rotating, wait. Let me come.
Yours?
Mid. Two.
Throwing flashbang. Deploying a smoke shield.
Albo bomb.
Be clear. Yeah, be
Oh! Oh my god, what the fuck? Run, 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 run.
O kurwa!
What was that? What was that? He just ran into me and sold me headshot. From AK. Fuck this RNG. Pierdolona.
So sell this M4, I buy you M4, bro.
No, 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 I'm good. Next round, you can buy for purple.
Buy me M4, please. Yeah.
Kurwa, znowu mam zero obrażeń. Ale mi lepę sprzedał, no come on.
In front of B. Many, many, or one?
You can go. Idź no. Co ja zrobię? Będę siedział, kurwa. Nikt się nie objawi. O, flipkę. Flipkę słychać. Kurwa, przepotężny jest ten celownik. Ale lepszy to chyba niż kropka, co? Napisz w komentarzu. Ja myślę, że chyba ja trochę więcej widzę. Tak nieraz na to kropkę, jakby przeciwnik na daleko się namierzyło i w ogóle nie szło trafić. One.
Nice, nice.
Bomb.
We have one more night.
Tak.
Yes.
No tak, na spokojnie gram. No co ja mam powiedzieć? Nie będę raszował. Gram sam, chłopaki są w czterech. Co innego jak my mamy czwórkę i ktoś gra sam. No, także wiecie. No nic. No nic. No po prostu kurwa, no nie. Dobra, może jakiegoś mołotowa sobie dokupię.
Right now, let's go.
Nie będę kupował defa, mam cztery, chłopaki są majętne. Ej, flash. Ej, steps.
Fire in the hole!
I have bomb for A, sorry.
Sorry, I was swapping weapon.
Flashbang.
That was your spray? Wait, I can flash up.
I don't push.
Oh?
Yeah, bomb, chill.
Okay. We stay here. Good.
<laughs> We got it.
O, banana se ktoś przykleił do tego digla. Serio? Komuś się kurwa taki niebieski trafił? Ja pierdolę, to tylko ja takie gówno dostałem, zardzewiałe, obejsrane. Oj, <laughs> ale mi przykro. A jeszcze bardziej, że mi nie siada. Ale nie, no ja nie widzę przeciwników. Ja nie mam przeciwników. Jeden, dwóch, trzech, czasem jak przyjdzie nas odwiedzić, zakupy przynieść. Dwa jabłka, dwa bułka.
Be careful.
Purple, you got out?
One A, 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 A. One A.
Coming. A! O! O ja! O ja krzyk!
Nice.
Okay.
Nice.
Never mind.
Last A.
Wait.
Grenade.
Are you sure? Water maybe. Let me smoke. Oh no! Here! Kurwa mać! What the fuck? <laughs>
Bro, it was my kill.
Shit! Purple, you saw that shit at middle?
Yeah.
Ty widziałeś, co ja zrobiłem? Oh my god. Dobra, chuj, niech będzie. Niech będzie. Pamiętam, jak kiedyś Ruscy pisali, jak walili takie kurwa kiedy z pizdy, z obrotki, z przewrotki. Zawsze było putinhacks.ru.
Yeah, two water, maybe con.
O, blid. Tu smoke it.
Grenade.
Ło!
Nice, czekaj, mam smoka.
One ninja, one ninja.
Flashbang out.
Flash.
The left.
Smoke bomb, smoke bomb.
Smoking.
Water, check water.
I'm defusing.
Kurwa, zdążę, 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 zdążę.
One. 1 second.
Jedna sekunda, zielony, mamy to.
1 second. Move, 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 move.
Mamy, mamy, easy, easy, katka.
Yes, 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 yes.
Gdzie AWP?
Yes, bro.
Gdzie AWP?
Yes. Nice.
Good shit, good shit.
Gdzie AWP?
Milacker.
Ło, ło. I can buy. Masz AWP. O kurwa. Macie tutaj złom na ziemi.
Na zemi, na zemi.
Na ziemi złom, grajcie. Ale kurwa siadło. No to powiem szczerze, a szkoda, że mu nejda rzucił pod pizdę. O, znowu strata pakietu. Kurwa, jak ja tu uwielbiam w tej grze. Nice. O,
Water.
water.
Water, be careful.
Grenade out.
O kurwa. Słuchaj. Nice. Patrz mi ktoś. Ej, toż to ja! Saszka!
Saška?
Saszka! Ja idę mida patrzeć.
CT, CT.
Idź CT1. A ty wodę patrz, Fiolet. Idź na wodę. No dobra, mniej więcej rozstawione. Raczej przyjdzie z mojej strony, kurwa, dam sobie nogę upierdolić. O! Good.
All right.
Good, my friend. Only two rounds left. We can do this. Or maybe three. Oh, no, three. It's premier, not kurwa turniejowy. A ile mi w ogóle brakuje expa?
Rush A.
O, panie! Jeden meczyk i dropik. What? Can you repeat?
Ty popleta.
Ja głupotę pierdolę. O Jezu, my friend, check my YouTube. Only głupota on my YouTube. <laughs>
I'll check your YouTube.
Okej. Trochę go za mocno ściszyłem. Nie, on tak cicho gada. Assist loves me, a to ja go nie ten, to ja wiem tego. Dobra, nieważne.
Go full, don't fucking stop.
Ja, dawaj.
Yes, yes.
Oh no.
Left, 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 left.
One behind. Water one.
Left.
Ja, czekaj.
Shoot, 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 shoot.
Ładuję. Chowaj, chowaj. Nice, kurwa. Dobre. Pomarańczowe.
Dobre pomarańczowe?
Dobre pomarańczowe. Mac ten, dawaj B.
Dawaj.
Yeah.
Weź bombę, bo ja się brzydzę.
Tak, tak.
Bomba niedobra w moich rękach.
Niedobre, niedobre.
<laughs>
Niedobra, niedobra. Dżihad bomba. To na flash up?
Be clear.
No way. Dawaj plant. Ja CT. Ała, ała!
Sorry, sorry, aj, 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 aj.
Kurwa, nie mnie!
To są ja, Saśka.
<laughs> O, they play force. Nice! Masz, lubisz to, suczka.
To som ja, Saśka.
Lubisz to! Lubisz to, suko. <laughs>
Nice, nice, nice.
Good job. Nie no, fajnie, siadło. O, nawet tak aż z obrażeniami nie uciekłem do tyłu. One more A? Oh no, one more B?
Might be go. Give me that shit.
Okay. Drop, drop weapon.
Rush A, rush A, rush A.
O,
A? Dobra. Kurwa. Gdzie jest mój mak? Ja go nie podniosę. Przepraszam, robiłem porządki na respie.
to niedobre.
Nie, bronię wyrzuciłem za tekstury.
We can stay here.
They play force, one behind. Half. Or maybe less. Check water. Ernest. Ernest, plecy, woda!
Low HP. No, pięknie. Aj, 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 aj.
Kurwa jebana!
Aj. Ty na pewno czeski? Zabrzmiałeś jak stuprocentowy Polak.
<laughs> Czeski, czeski.
Macie Galile. A, czeski. Daj Galila.
Tak.
Galil.
Zdenda.
Zdenda.
Zenek. Daj Galila. <laughs> Dzięki.
Spoko.
Na B?
Na, na.
Na A znowu?
A, aha.
O kurwa. No chodź.
<laughs> Kurwa.
No chodź, mordo, chodź, kurwa.
To idziemy. To idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, spokojnie.
Ej, oni za dobrze brzmią na Czechów. Wydaje mi się, że Polacy. Pan Pussy.
Left close.
Idź, idź, ja patrzę.
Two side.
Ale kurwa, przylagowało. Jeden konektor.
Side.
Konektor. Kobi! Dobra, ja... O, nice. Dzięki za grę, zostawcie suba.
Taki, taki, super. Dzięki, mordo, dzięki.
Zostawcie suba.
Damy suba.
Dzięki, dzięki, trzymajcie się, cześć. O, ale fajnie.
Cześć.
Ale fajnie, o Jezu. Kurwa, dobrze mi się z nimi grało. Aż bym zagrał nexta, ale nie. Bo grałem tylko dla dropa i dobiłem level. Dzięki za uwagę i trzymajcie się do następnego. Cześć.